Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maryja jest naszą matką. Są ludzie, którzy nie mogą zrozumieć, dlaczego tak bardzo jesteśmy z Matką Bożą związani. Oczywiście może dla kobiet, które są bardzo uczuciowe, wyraz matka jest jakoś bardzo bliski, jest bardzo wchodzący do naszego serca. Oczywiście matka dla każdego z nas jest najdroższą, najkochańszą osobą. U nas w Polsce się mówi, że jeżeli umiera matka, to właściwie kończy się nasza najbliższa rodzina. Może Pan Jezus i Pan Bóg wiedział dokładnie, dlaczego matka jest tak bardzo nam potrzebna i tą matkę nam dał. Dla mnie osobiście, jako księdza, jako mężczyzny, jest to bardzo ważne, ponieważ wiem, że czas mojej matki tutaj na ziemi, mojej ziemskiej matki jest ograniczony i wiem, że kiedyś będziemy musieli się rozstać, ale będę miał tą matkę, która będzie ze mną cały czas, nie tylko w tym życiu, ale i w przyszłym życiu i będziemy zawsze razem na wieczność. To oczywiście to jest jeden aspekt. Drugi jest ten aspekt bardziej duchowy. Matki, która została nam dana przez samego Jezusa pod krzyżem. To jest bardzo ważne. Kiedyś słuchałem konferencji, na której wspaniale zostało wytłumaczone właśnie, jak to wydarzyło się pod krzyżem i dlaczego tam to nie jest tylko symboliczna ta matka, ale rzeczywiście Jezus miał na myśli danie nam matki. Bardzo tego nie lubią protestanci, ponieważ oni zupełnie to inaczej tłumaczą. Ten moment, który stał się, matka Maryja stała się naszą matką pod krzyżem. Bo jeżeli czytamy Ewangelię, pod krzyżem stał Jan i stała Maryja i inne kobiety. I wśród tych innych kobiet była święta Salome, która była matką rodzoną Jana. I teraz dlaczego Jezus, wiedząc, że stoi matka rodzona Jana, mówi nagle pod krzyżem: oto matka twoja. Jakiś wielki nietakt. Jeżeli Jan by nie miał matki, no to w ten czas można to inaczej zrozumieć. Ale przecież stoi rodzona matka świętego Jana i nagle Jezus do tego Jana mówi: oto matka twoja. No, nie wiem, jak czuła się Salome. Myślę, że gdyby co innego było na myśli, to w ten czas byłaby bardzo urażona. Przecież jestem matką, on nie potrzebuje drugiej matki. Chodzi o wymiar duchowy, jest to zupełnie inne odczytanie tej rzeczywistości, która miała miejsce na Golgocie. I tutaj Jezus daje nam tą matkę. To był ten początek, matka Kościoła.
Maryja, która była od samego początku matką dla apostołów, potem, kiedy Jezus już odszedł, była dla nich matką, do której przychodzili, jak przychodzi się do matki, której pewno płakali, pełni żalu do różnych rzeczy, pewno pytań. I matka im radziła, matka modliła się za nich, matka cierpiała dla nich. I potem, kiedy została wzięta do nieba, to matką jest dla całego Kościoła. Tak bardzo, chyba bardzo ważnym teraz momentem jest, kiedy Kościół przeżywa tak wielki kryzys, kiedy gubimy się w tym wszystkim i ludzie świeccy, i kapłani, i widzimy, co dzieje się również wśród biskupów, kardynałów, podzielone zdania. Jedni stają za tym, co się dzieje, inni w obronie tradycji. Gdzie mamy uciec? Do matki. Matka jest ta osobą, którą póki mamy, przychodzimy do niej, płaczemy, radzimy się. Nawet jeżeli jest bardzo już nasze matki są sędziwe, ciągle jest to matka, która nam doradzi, bo która nas kocha. Mamy tą specjalną więź. I tak samo z Matką Najświętszą. Mamy tą specjalną więź, która zawsze nas ratuje z opałów i zawsze poda nam tą rękę, zawsze będzie z nami, zawsze nas przytuli, zawsze nas ochroni. To jest matka. Dlatego nie mam wątpliwości, że w dzisiejszych czasach bez tej matki nie damy sobie naprawdę rady. Dlatego dajmy się adoptować tej matce, nie tylko przez słowo, ale całym swoim życiem. Przytulmy się do niej, przychodźmy do niej, bądźmy blisko tej matki. Matka, która nas nie opuści w tych trudnych czasach i będzie nas zawsze prowadzić do swojego Syna Jezusa. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo i niech Maryja będzie matką nas wszystkich, tą bliską z naszego wyboru i z tego, co polecił nam Jezus. To jest Matka Twoja. Nie gardźmy tym wielkim zaproszeniem, abyśmy razem z Jezusem mieli tą samą kochającą Matkę Maryję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.